Cześć wszystkim, to nowy kulinarny challenge. Ciekawe, co tym razem chce mała Emily. Jajka? Dobrze. Siostra Miley, babcia i szefowa zdecydowanie powinny poradzić sobie z tak łatwym zadaniem. Biorę jajka i rozbijam je na patelni. Super! A teraz trzeba poczekać. A co tam u was? Zwykłe jajka. To nuda. Zrobię je z galaretki. Na początek pokroję wszystkie owoce. O tak, idealnie. Teraz potrzebuję specjalnej foremki do jajek. Fajnie będzie używać skorupek z prawdziwych. Pozbywamy się wszystkiego ze środka. I wlewamy naszą galaretkę. Właśnie tak. Następnie wkładamy kilka kawałków brzoskwini i truskawek. Super! A teraz trzeba to schłodzić w lodówce. Należy poczekać, aż wszystko zastygnie. Hmm? Zmierzę czas. Świetnie, można wyciągać. Wow, szefowo, to wygląda niewiarygodnie. Miley, twoje jajka płoną. Ojej! O nie, co robić? Chyba czegoś takiego nie dasz, Emily. Masz jakiś pomysł? Tak, e, zrobię słodkie jajka z kinderków. Myślę, że to będzie nawet lepsze. Dam do środka bitą śmietanę i żółtego em and emsa. Będzie wyglądał jak żółtko. Fajnie, co? A ty co robisz, babciu? Ja zrobiłam klasyczne jajka sadzone. Dołożę jeszcze pomidorki koktajlowe. I troszkę zieleniny. Wyszedł mi piękny kwiatek. Niech już go Emily próbuje. Wow, ile tu pyszności! Chcę zacząć od tych jajek. Tak słodko wygląda ten kwiatek. Wezmę pomidorka i zanurzę go w żółtku. Mmm, zwykłe jajko. Oczekiwałam czegoś więcej. A teraz spróbuję tego. Wow, czekoladowe jajko i bita śmietana. Ekstra. Bardzo smaczne. I czas na ostatnie danie. Wygląda zabawnie. Mmm, to galaretka. Ale dobre. Szefowa wygrywa. Szefowo, gratulujemy zwycięstwa. A teraz przerwa. Pobierz ekscytującą grę multi do Sort w App Store i Google Play. Graj razem z nami, bo to świetna zabawa.
Co tym razem chce Emily? Szybko pokaż nam swój rysunek. To spaghetti z klopsikami. Ciekawa propozycja. Hmm? Babcia już chyba ma pomysł. To na pewno. Muszę najpierw pokroić kiełbaski na małe kawałki. A teraz nadzieję je na nitki spaghetti. Właśnie tak. Świetnie. Korale ze spaghetti są gotowe. Ojej, no jak pięknie mi to wyszło. Mała Emily je pokocha. A ja połamię najpierw spaghetti i umieszczę w blenderze. Następnie zaleję wodą. Przykrywamy i wszystko miksujemy. Świetnie. Wkładamy naszą masę do worka cukierniczego i wyciskamy. Wyjdą nam piękne koszyczki. Ale najpierw trzeba je upiec w piekarniku. Wystarczy tylko poczekać. Ja już ugotowałam spaghetti. Teraz potrzebuję kiełbaski. Tu jest. Nakładamy szpikulec na wiertarkę, a teraz kiełbaskę. Trzeba tylko nakręcić na nią spaghetti. Wygląda super. Przekładamy całość na talerz, polewamy keczupem i musztardą. Ekstra! Ojej, czas obudzić babcię. Babciu, nie śpij! Ola Boga! Ojej, co? Kto? Gdzie? A, moje koszyczki są gotowe. Można je wyjąć i ułożyć na talerzu. Wspaniale. A do środka koszyczku naleję syropu czekoladowego. To wygląda mega apetycznie. Całość ozdobię wisienką. I można próbować. Smacznego, Emily!
Wow, wszystko wygląda niesamowicie pysznie. Najpierw oceńmy smak kiełbaski w spaghetti. Mmm, całkiem nieźle. Dzięki, siostrzyczko. A teraz zobaczmy, co tu mamy. O jacie, korale z kiełbaski i spaghetti. Oryginalnie, ale w smaku bez szału. A tu jest coś czekoladowego i pysznego. Spróbuję. Mmm, ale dobre. Szefowa znowu wygrała. Wow, nie miałam wątpliwości. Co chcesz tym razem, Emily? Koktajl? Super! Każdy na pewno sobie poradzi. Mmm, jaka pyszna wata cukrowa! Uwielbiam ją. Mam pomysł. Włożę watę do naczynia i ją rozpuszczę. Jak fajnie to się robi za pomocą pistoletu na wodę. Czad! A teraz dodamy troszkę mleka i wszystko wymieszamy. Tylko spójrzcie, jaki piękny różowy kolor. Mleczny koktajl o smaku waty cukrowej. Ozdobię bitą śmietaną i kolorową posypką. Wow, koktajl Miley wygląda pięknie i apetycznie. Zobaczmy teraz, co wymyśliła szefowa. Obrazek jest piękny, ale co to ma wspólnego z koktajlem? Szukam inspiracji. I już znalazłam. Zrobię ten sam wzór chmurek na szklance. Będę potrzebować bitej śmietany. No to zaczynam. O tak. Świetnie. A teraz potrzebuję borówek. I oczywiście mleka. Przykrywam i mieszam w blenderze. Kolor jest idealny. Wlewam do szklaneczki i gotowe. Robi wrażenie, ale ja też mam fajny pomysł. Zrobię zdrowy koktajl dla mojej ukochanej wnuczki. Zmiksuję w blenderze ogórka, jabłko i brokuły. Tylko nie wiem, gdzie jest pokrywka. Ja mam pokrywkę.
Dodam trochę mleka do koktajlu babci. To na pewno go nie zepsuje. Teraz zamykamy i ubijamy. Babciu, znalazłam pokrywkę. Już mieszam twój koktajl. Dziękuję, Miley, dziękuję, moja droga. Przelewam koktajl do szklanki i można próbować. Zacznę od degustacji tego niebieskiego koktajlu z chmurkami. Wygląda pięknie. Ale smakuje tak sobie. Mmm, jaki piękny zielony kolor. Próbuję. Fu, co za ohyda, aż mi niedobrze. Nie róbcie mi czegoś takiego. Mam nadzieję, że ten różowy koktajl mnie nie zawiedzie. Mmm. Właśnie tego chciałam. To jest pyszne. Miley wygrywa. Juhu! Zwycięstwo jest moje! Siemanko! Pobierz ekscytującą grę Multi D O Sort w App Store lub Google Play i graj z nami, bo to świetna zabawa!